Najpierw to. Teraz muszę dać to. To. On sprawdzi taki. A tak w ogóle to było na tym wielkim admin abusie. Były takie fajne rzeczy, były cztery darmowe pety. Było mega dużo fajnych rzeczy, pokupowałem je sobie. Wszystkie Burning Body, Sugar Apple sobie pokupowałem, Giant Pinecone, Elder Strawberry i jeszcze ten taki kwiat nowy. To też sobie pokupowałem. Jeszcze dostałem w ogóle złote złotego beanstalka i w ogóle. Super. Dobra, teraz tylko muszę dać tam. Nie. Była jakaś pszczółka jakby. Taka jakby pszczółka. Brzoskwinia. Jeszcze był taki tygrys. W ogóle tam był ten sam i tak dalej. Jeszcze tam było. Biegał brainroty. W ogóle. Tak waliły. Jeszcze był taki podobny do tego mojego skinka. Pet. Taki on był najlepszy, Divine. Jeszcze był, o, właśnie ten tygrys cytryna. Jeszcze było to Sugar Apple. I nie wiem, co one robią. Wiem tylko, co robi ta cytryna. O, to jest ten. Oj, ciężko go było zobaczyć. Wiem tylko, co robi cytryna. Daje mutację Brainrot. Cała reszta zupełnie nie wiem, co robi. O, tutaj przychodzi kolejny. O, jajko otworzę. Tutaj jest ten ostatni. O, tam było to Sugar Apple. Zaraz tutaj powinno być. Ale nieważne, otworzyłem i dostałem mielonka. No ja go nie chcę stawiać. Tutaj muszę jeszcze godzinkę. O, tutaj jest.